Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z rozkładem na najbliższy tydzień, czyli od czternastego do dwudziestego września. Podpatrzymy sobie, jaki ten tydzień będzie dla każdego z nas. Moi drodzy, od razu powiem, że jest to rozkład ogólny, żeby później nie było informacji, że coś nie rezonuje. Jest to rozkład ogólny i na tym zakończmy. Dobrze, bierzemy pod uwagę trzy obiekty. Dzisiaj jest to kamień pustyni jako numer jeden. Następnie mamy kryształ górski jako dwa. I trzecia grupa to jest heliotrop. Bardzo proszę o wybór, a ja już sobie rozkładam grupę numer jeden. Co takiego wydarzy się dla Was czternastego dwudziestego wrzesień, w tym tygodniu najbliższym, który tak naprawdę zaczyna się w poniedziałek. Zobaczmy sobie, jakie energie dla Was, moi drodzy, w grupie numer jeden. Dobrze, patrzymy. Dla Was, moi drodzy, z grupy numer jeden rozkład rozpoczyna się kartą jakiejś komunikacji, tak? Ósemka ognia jest to karta zarówno komunikacji, jak i ewentualnie przemieszczania się. Natomiast dobrze, zaczniemy pierwszy scenariusz, który ja tutaj widzę. Przede wszystkim widzę jakąś komunikację, która komuś chodzi po głowie, żeby jakiś ruch w stosunku do drugiej osoby wykonać, żeby się odezwać, żeby tak naprawdę porozmawiać, żeby napisać es em es-a, żeby zadzwonić. Tutaj ktoś z Was może mieć takie myśli w tym tygodniu, ale również ta druga strona może mieć takie myśli, że będzie się tutaj zastanawiała, czy się do Was odezwać, czy zakomunikować jak gdyby się w jakiś sposób, czy poprzez Messengera, czy poprzez es em esy, czy poprzez po prostu jakieś maile. Natomiast tutaj jest ewidentnie komunikacja, która u kogoś w głowie jest jak gdyby decyzyjna w tym tygodniu, czy się odezwać, czy też nie. Natomiast, moi drodzy, jeżeli chcecie dokonać takiego kroku, to od razu powiem, że karty, które są tuż obok i tworzą pewną całość, pokazują, że zastanów się jeszcze, czy to jest aby odpowiedni moment, żeby się odezwać, albo czy to jest w ogóle odpowiednie rozwiązanie, ponieważ dla niektórych z Was może być to akurat zły moment w tym momencie, w tym tygodniu, żeby do tej osoby się odezwać. Natomiast dla innych z Was widzę tutaj informację, że ten jak gdyby nawiązanie tego kontaktu nie ma w ogóle sensu. Na przykład, znaczy na ten moment nie ma sensu, ale równie dobrze dla tej gru- drugiej grupy, o której mówię, w ogóle może nie mieć sensu. Zastanów się, ponieważ mamy tutaj kartę iluzji i kartę piątki powietrza, źle dokonanego wyboru. Czyli tak naprawdę, moi drodzy, Bądźcie szczerzy sami przed sobą i jeżeli macie ochotę na taki kontakt do kogoś w tym tygodniu, to zastanówcie się najpierw, czy jest to dobry moment, a inni niech się zastanowią, czy w ogóle jest to dobry pomysł. Ponieważ tutaj widzę, że niektórzy z Was owszem, mogą się odezwać, ale później ten tydzień nie będzie akurat dobry na, na takie działanie, ale później czemu nie. Natomiast inni mają tutaj informację, żeby być może spojrzeli w ogóle na tą relację raz jeszcze i na to, że chcą ten kontakt wykonać. Czy to jest w ogóle sens? Bo widzę tutaj kartę iluzji. Niektórzy z Was po prostu mogą tym kontaktem, który uskutecznią w tym tygodniu, nic, ale to nic nie osiągnąć i będzie jedna wielka porażka, tak jak to się mówi w życiu. Więc tutaj, moi drodzy, nie jest w ogóle dobry moment w tym tygodniu na to, żebyście ten kontakt jak gdyby podejmowali z tą osobą, ale równie dobrze te karty mogą pokazywać to, co zadziewa się w głowie tej drugiej osoby. Czyli on czy tam ona zastanawiają się, czy mają do Was odezwać się, czy mają zrobić krok, czy to jest sens. Więc to jest zarówno Wasza energetyka, jak i energetyka tej osoby może być pokazana. Dobrze, idziemy dalej. Ósemka wody i rycerz ziemi. Moi drodzy, możecie mieć w tym tygodniu takie, powiedziałabym, kolokwialnie mówiąc, rozkminy mentalne, tak? Czyli będziecie się łapać na takich myślach na temat waszego życia, na temat was samych, na, na, na temat być może wa- waszego jestestwa, waszego istnienia. Tutaj karta ósemki mówi o tym, że możecie być lekko uduchowieni w tym tygodniu i po prostu takie myśli mogą wam same do głowy wchodzić, tak? Jaki jest sens istnienia, jaki jest mój cel w życiu, co mam robić, jaki jestem ja, tak? Co mam przerobić. Takie informacje tutaj z tej karty płyną, że niektórzy z Was po prostu mogą w tym tygodniu otrzymywać od swojej podświadomości bardzo takie konkretne informacje świadczące o tym, że dusza chce Was jak gdyby nawołać do tego, żebyście pomyśleli troszkę o Waszym istnieniu, tak? O Waszym istnieniu, o tym, co chcecie w życiu osiągnąć, jaką drogą chcecie iść, yy, czy drogą przeznaczenia, czy też nie. Tutaj naprawdę to są bardzo indywidualne kwestie, ale widzę, jak grupa numer jeden może w przeciągu tego tygodnia mieć właśnie takie nawołanie ze strony duszy niemalże do tego, żebyś jak gdyby po pierwsze skontaktował się ze swoją duszą, nawiązał z nią kontakt, a po drugie zastanowił się nad samym sobą, czy ścieżka, którą pod-, pożądasz w życiu, podążasz, przepraszam, podążasz w życiu, jest odpowiednią ścieżką i jest tą twoją ścieżką. To są bardzo takie duchowe rzeczy, moi drodzy, i naprawdę mogą pojedyncze myśli na ten temat w waszej głowie po prostu się pojawiać w tym tygodniu.
Dobrze, jeżeli chodzi o pracę, mamy tutaj rycerza ziemi, czyli tak naprawdę praca będzie szła swoim torem, tak? Tak jak było, tak będzie. Ani więcej tej pracy, ani mniej. Niektórzy z Was mogą otrzymać jakieś pieniądze w tym tygodniu, być może nawet wypłaty, tak? Natomiast nie będą to bardzo duże pieniądze. To nie będą bardzo duże pieniądze, to będą takie pieniądze akuratne, jeżeli mogłabym w tym momencie takiego słowa użyć. Bo tutaj widzę, owszem, rycerz ziemi jest kartą pośrednią, tak? To nie jest początkowa karta, ale to też nie jest karta króla ziemi bądź asa ziemi. To jest karta w połowie. Dlatego jeżeli chodzi o jakąkolwiek stabilizację finansową, będzie ona umiarkowana na takim poziomie, na jakim była. Niektórzy z Was mogą otrzymać jakieś pieniądze, ale one nie będą jakieś nie wiadomo jakie, tylko po prostu takie no, umiarkowane, tak? Umiarkowane. Będą te pieniądze, ale powiedziałabym ani duże, ani małe, tak? Akuratne, akuratne, umiarkowane. I tak to się, moi drodzy, prezentuje. Dla niektórych z Was w Waszym życiu w tym tygodniu może pojawić się ktoś z trygonu ziemi, czyli byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie te znaki, ponieważ to będzie tylko dla niektórych z Was. Tylko dla niektórych z Was ta informacja, że takie osoby z trygonu ziemi mogą pojawić się w najbliższym tygodniu w Waszym życiu. Moi drodzy, ja też ostatnio tutaj na samym początku powiedziałam, że ósemka ognia również, również jest kartą podróży. Tak, ponieważ widzę, że niektórzy z Was mogą wyjechać na być może wypoczynek, bo mamy czwórkę powietrza, jest to karta wypoczynku. Natomiast generalnie ktoś może do Was przyjechać, albo Wy możecie wyjechać do kogoś. Ewentualnie jest jeszcze taka możliwość, ale to dla mniejszości, totalnie dla mniejszości, że będziecie romansowali poprzez łącza internetowe, tak? Bo ósemka ognia również często pokazuje po prostu łącza. Łącza, jeżeli z kimś rozmawiamy poprzez internet, poprzez na komputerze rozmawiamy i to również się tutaj będzie pokazywało. Więc jakieś flirty, jakieś takie, powiedziałabym, miłe chwile poprzez sieć, tak, z drugą osobą. Więc tak to się prezentuje dla grupy numer jeden. Natomiast powtórzę jeszcze raz, jeżeli ktoś będzie chciał uczynić jakiś krok w stosunku do drugiej osoby, to nie jest dobry czas, to nie jest dobry tydzień, ponieważ macie piątkę powietrza, czyli źle y, dokonany wybór. Pamiętajcie o tym. Dobrze, to jest grupa numer jeden. Zobaczmy sobie grupę numer dwa, zaraz, zaraz kryształ górski, co druga grupa ma za informację. Dobrze, patrzymy.
Dobrze, jeżeli chodzi o, drugę, o grupę numer dwa, od razu na wstępie mamy uwolnienie. Czyli, moi drodzy, uwalniacie się od tego, co toksyczne, uwalniacie się od tego, co tak naprawdę Wam nie służyło. Już nie będę mówić, że to może być jakaś przeszłość. Owszem, może być przeszłość, ale równie dobrze mogą być to takie bardzo przyziemne rzeczy, na przykład, nie wiem, miejsce pracy, które jest dla Was toksyczne, jakie, jakieś osoby, jakieś rzeczy, które są dla Was toksyczne. Tutaj chodzi o odcięcie się totalnie od energii, która Wam nie służy i mało tego, w tej karcie jest pokazane, że może być to za sprawą Was, czyli Wy świadomie odetniecie coś, co Wam nie służy, ale również uwolnienie może być na poziomie energetycznym, czyli tak naprawdę przyjdzie samo. Tutaj nie ma reguły, tak? Ponieważ energie również wchodzą do naszego życia i, i z tego życia wychodzą, dlatego równie dobrze może się to zadziać bez Waszej wiedzy i po prostu góra na polu energetycznym zrobi tak, że Wy się od czegoś uwolnicie, bo ta energia się po prostu tam na górze zmieni, tak? Więc to jest pierwsza informacja dla Was, że poczujecie na pewno dużą ulgę w tym tygodniu, ponieważ coś z Waszych barków schodzi, tak? Więc już nieważne, czy to zrobiła góra, czy to zrobiłeś Ty sam. Tutaj jest uwolnienie, czyli tak naprawdę, tak jak zawsze mówię, odczujesz to jakby pięćdziesiąt kilo z Twoich barków, yy, jakiś wypchany plecak yy, o wartości pięćdziesięciu kilo zszedł z Twoich barków. Tutaj widzę naprawdę taką ulgę, taką lekkość. Znaczy, to jest takie odczucie, jakbyście się czegoś pozbyli i naprawdę było to jak kula u nogi. A jakie to będą rzeczy, to będą rzeczy dla Was naprawdę bardzo indywidualne. Natomiast ewidentnie widać, że tutaj taka energia się zadzieje i Wy będziecie to odczuwać, tak? Będziecie odczuwać y, swobodę, lekkość i tak naprawdę pozbycie się wielkiego ciężaru w Waszym życiu. Następnie mamy Królową Powietrza, czyli w tym tygodniu postawicie na rozum i na intelekt. Ja tutaj widzę, że może być też tak, że Wy będziecie docenieni poprzez właśnie Waszą inteligencję bądź Wasz rozum, chociażby w pracy, tak? Ale niekoniecznie w pracy, może być to w każdej sferze naszego życia. Natomiast tutaj ta Królowa Powietrza jest mocno osadzona w tym najbliższym tygodniu, więc będziecie się wykazywali moje wykazywały moje drogie dwójki bardzo silnym, yy, znaczy powiedziałabym bardzo wysokim intelektem, tak? Intelekt i tak naprawdę pokazane jest tutaj to, że yy, ktoś może Was nawet docenić za to, tak? Wybije się Wasz intelekt, Wasz rozum w tym tygodniu. Jakby to było niezwykle istotne, ale również y, widzę to tak, jakby to otoczenie zobaczyło, że Wy jesteście na przykład osobami bardzo kompetentnymi do pewnych rzeczy, jesteście bardzo inteligentni, jesteście bardzo dobrze posługujący się rozumem. Tutaj takie informacje mi się pokazują na ten tydzień.
Następnie jest szóstka ziemi, czyli będzie tutaj dobra komunikacja z innymi ludźmi i będzie dobre wyrównanie energetyczne. Tyle, ile będziesz dawał otoczeniu, tyle będziesz otrzymywał z powrotem. Powiem szczerze, że tutaj jest jak najbardziej wszystko na, na równi z innymi ludźmi, przez to właśnie będzie dobre podejście Was do ludzi i ludzi do Was, tak? Tu jest wszystko w porządku, tutaj relacje międzyludzkie są na odpowiednim poziomie. Następnie mamy kartę sprawiedliwości i tak jak zawsze muszę to powiedzieć w pierwszej kolejności, jest to karta karmiczna. Mogą zadziać się sprawy związane z Waszą karmą, tak? Z karmą, którą przepracowujecie albo z karmą, która Wam została odgórnie nadana. Moi drodzy, niektórzy z Was z tego, co, co mi piszecie, mogą nawet nie być świadomi, że jakąś karmę mają, ale to jest zawsze do sprawdzenia, wystarczy podać datę urodzenia i to jest zawsze do sprawdzenia. Natomiast tak jak powiedziałam, w tym tygodniu może być po prostu karma zadziałać, tak? Mogą być sytuacje, które są stricte karmiczne i tak naprawdę trzeba będzie się im poddać, dlatego że to jest odgórne. Karma tutaj będzie jak gdyby siebie umiejscowiała w tym tygodniu w Waszym życiu. Ale równie dobrze są to wszelkie sprawy urzędowe, które być może będziecie w tym tygodniu musieli, moi drodzy, po prostu załatwić. Również rozwody, dlatego że to również jest karta rozwodów. Natomiast widzę przy dziesiątce ognia, że jeżeli są to sprawy urzędowe, to te sprawy jak gdyby zostaną w tym tygodniu załatwione i już Was one nie interesują, tak? Załatwione, odhaczone i idziecie przed siebie, bo te sprawy mogły być dla Was niezwykle obciążające. Moi drodzy, dla niektórych z Was, tak jak powiedziałam, będzie to karma i również ta karma mogła być dotychczas dla Was bardzo obciążająca, a w tym tygodniu może się zadziać tak, że być może właśnie ta karma związana jest z tym uwolnieniem. I wtedy będzie świadczyło to o tym, że, o tym, że karma po prostu w tym tygodniu zostaje przepracowana. Więc również tutaj te karty w ten sposób powinniśmy czytać. Dobrze, idziemy dalej. Dziesiątka ognia i paź ziemi. Moi drodzy, niektórzy z Was w tym tygodniu mogą być troszkę przepracowani, troszkę może być natłok obowiązków w pracy, albo po prostu może być to praca taka, którą sami sobie zorganizujecie, czyli na przykład posprzątanie ogrodu, posprzątanie piwnicy, jakieś, nie wiem, yy, yy, posprzątanie szafek w domu, tak, czy regału. To wszystko jest yy, pokazane w karcie pracy. Będzie to dla Was, powiedziałabym, no trochę obciążające z racji tego, że będziecie czuć, że jesteście przepracowani. Natomiast powiedziałabym szczerze, że to nie będzie na jakimś już takim poziomie, że wy będziecie padać z nóg, ale będzie, będziecie czuć, że te obowiązki były większe niż dotychczas, tak? Będziecie troszkę tacy, powiedziałabym, przepracowani. Jeżeli tu są sprawy urzędowe w tej karcie, karcie sprawiedliwości, to te karty później będą pokazywały, że Żeby dokonać jak gdyby rozwiązania tej urzędowej sprawy w tym tygodniu, będziecie musieli bardzo dużo rzeczy wykonywać, na przykład latać z dokumentami, robić ksero, jeździć po podpisy. Też takie rzeczy tutaj się pokazują, ale to również będzie takie przepracowanie, tak? Za dużo obowiązków, za duży natłok, ale to później, moi drodzy, przechodzi, tak? Załatwiacie sprawę i tak jak mówię, odchodzi to od Was. Ta sprawa, którą macie do załatwienia, również może być związana z trygonem ziemi, czyli byk, panna, koziorożec, ale nie musi być, tak? Dla niektórych z Was będzie to związane z, z właśnie z tymi trzema znakami, albo po prostu ta y, sprawiedliwość, jeżeli byłaby karmą w Waszym przypadku, to możecie mieć karmę właśnie z trygonem ziemi. Więc tak to się, moi drodzy, prezentuje. Natomiast powiedziałabym, że co, to, co ma się zać się, zadziać, się zadzieje, tak? Bo mamy kartę losową i tutaj wpływu na to nie mamy. Natomiast najważniejsze jest to, co tutaj, tak? Uwalniacie się. Uwalniacie się i tak jak powiedziałam, możecie być docenieni intelektualnie. Macie dobre relacje z innymi ludźmi, tak? W tym tygodniu. Natomiast tutaj, no, zadziewa się los, tak? Zadzie-, zadziewa się karma, chyba że macie tutaj sprawy urzędowe, to wtedy karma Was nie dotyczy. Ale dla niektórych z Was będzie to po prostu y, sprawa losowa, tak? Los Wam daje konkretne sytuacje w tym tygodniu i po prostu trzeba się im y, poddać, po prostu, tak? Przerobić je i, i iść do kolejnego tygodnia. Więc tak to się prezentuje dla grupy numer dwa. I została nam grupa numer trzy, czyli będzie to heliotrop. Zobaczymy sobie, co heliotrop tutaj chce nam przekazać. Trzecia grupa. Patrzymy. Moi drodzy, pamiętam Wasze rozkłady z dwóch tygodni wcześniej, tak? I mieliście dość ciężkie rozkłady, a teraz proszę bardzo, trójka ma przepiękny rozkład. Naprawdę bardzo pozytywne karty, bardzo takie, powiedziałabym, pełne nadziei karty na ten tydzień. Ale dobrze, zaczynamy od początku. Wchodzicie do tego tygodnia jako jedni wielcy zwycięzcy, tak? Macie szóstkę ognia, czyli tak naprawdę brylujecie, siedzicie na tym koniu i jesteście wygranymi, tak? Jeszcze macie tutaj jak gdyby wokół siebie ludzi, którzy Was podziwiają. Oczywiście jest to przenośna w tej karcie, tak? Ale jest tu pokazane, że będziecie w takiej energii zwycięzcy, że coś może Wam się udać, że możecie mieć uznanie ze strony otoczenia, że na przykład będziecie liderem w tym tygodniu, tak? Bo karta szóstki ognia tego rycerza na tym koniu również świadczy o tym, że możecie przewodzić w tym tygodniu grupie albo po prostu przewodzić jakiejś, jakiemuś środowisku, tak? Czy w pracy, czy, czy poza pracą. Bardzo tutaj ta karta jest silna i powiedziałabym, że macie bardzo dużą siłę przebicia w najbliższym tygodniu.
Macie również kartę gwiazdy, karta ochronna. W tym tygodniu grupa numer trzy ma kartę ochronną odgórną, więc nic, nie, nic złego się Wam nie stanie i tak naprawdę góra będzie przychylna wszystkiemu pozytywnemu, co będziecie chcieli, powiedzmy, włożyć, yy, przepraszam, co będziecie chcieli w swoje życie tak naprawdę zdziałać, tak? Co, co będziecie chcieli zrobić, tak góra Wam tutaj yy, daje znak zielone, zielone światło i tak naprawdę masz ochronę w tym tygodniu. Następnie mamy kartę pustelnika i tak, albo to panna w niektórych przypadkach będzie odgrywała jakieś znaczenie w tym tygodniu i powiedziałabym, że dość dobre znaczenie, bo trójka wody to jest karta świętowania, karta takiego, takiej wspólnej zabawy, więc być może ktoś z Was będzie miał urodziny, być może tutaj, a właśnie, przecież panna teraz ma urodziny, więc niektórzy z Was mogą po prostu być zaproszeni na jakieś świętowanie u panny, tak, z racji jej urodzin, ponieważ ewidentnie tutaj w karcie pustelniku pokazała nam się karta panny, a w karcie trójki wody jest to po prostu świętowanie, tak? Świętowanie, bogate życie towarzyskie, rozrywkowe, dużo wyjść, dużo śmiania się, dużo po prostu luzu. I tak jak powiedziałam, jeżeli jesteście panną, która nie miała jeszcze urodzin, możecie po prostu świętować swoje urodziny w tym tygodniu. Możecie być również osobą, która zostanie do takiej panny solenizantki zaproszona właśnie na tak zwany tort urodzinowy. Natomiast jeżeli nie macie takiej sytuacji, to jest tutaj pokazana informacja, że będziecie mieli jak gdyby chwilę takiego wyciszenia w tym tygodniu, że będziecie chcieli jak gdyby zagłębić się w siebie, że będziecie chcieli jak gdyby roz... Ojej, chciałam powiedzieć słowo, ale takie powiedziałabym słowo dość luźne, więc teraz chcę sobie na szybko dobrać, tak, te słownictwo inne. Chodzi mi o to, że będziecie tutaj bardzo nastawieni na swoje wnętrze, będziecie się zastanawiać nad tym, co, co w życiu osiągnąłem, jaką drogą chcę iść dalej, czy to, co robię, jest dobre, czego mi w życiu brakuje. To będą takie, taki powiedziałabym, wewnętrzny dialog z samym sobą. Więc tutaj w karcie pustelnika pojawia mi się informacja, że niektórzy z Was mogą po prostu w pewnym momencie tego tygodnia najbliższego takie rozkminy, tak, w cudzysłowie rozkminy. Dobrze, idziemy dalej. Trójka wody, szóstka powietrza i czwórka ognia. Moi drodzy, tak jak powiedziałam, dla większości z Was może być tutaj jakieś wyjście z, w towarzystwie, może być to jakaś, yy, jakieś świętowanie, tak jak powiedziałam. Jeżeli macie pannę w swoim otoczeniu, to po prostu być może taka panna zorganizuje swoje urodziny. Natomiast powiedziałabym w ten sposób, że dużo luzu w tym tygodniu wejdzie w Wasze życie i tak naprawdę być może niektórzy z Was będą świętowali po prostu to, co zadzieje się tutaj. Bo w tej kartce szóstki ognia jest, jest tak jak powiedziałam, zwycięstwo, ale to zwycięstwo może być również Twoim jakimś sukcesem zawodowym albo każdym innym sukcesem w Twoim życiu i tutaj po prostu będziesz to świętował, tak? W jakimś okresie tego tygodnia będziesz to świętował. Również tak może być. Następnie mamy szóstkę powietrza i czwórkę ognia. I teraz powiem w ten sposób. Niektórzy z Was mogą wyjechać w jakąś podróż i może być to podróż do domu rodzinnego, tak? Dlatego, że czwórka ognia jest kartą związaną stricte z, z domem. Nie tyle z domem jako y, cztery ściany, ale również z wię-, y, więzi rodzinne, tak? Rodzina, więzi rodzinne. Niektórzy z Was mogą wyjechać w tym tygodniu do kogoś, ale równie dobrze ktoś z domowników, z rodziny po prostu może przyjechać do Was. Tutaj jest taka właśnie informacja. Kolejna informacja jest taka, że być może będziecie inwestowali w swój dom, czyli na przykład będziecie planować remont, będziecie kupować coś do domu, jakiś właśnie zakup do domu typu sofa, typu wazon, typu yy, najmniejszy nawet zakup, tak? Natomiast widzę, że będzie tutaj jakaś, yy, jakiś zakup do waszego domu, w którym mieszkacie, tak? Więc bardzo pozytywne karty, jeżeli chodzi o grupę numer trzy. Tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić, moi drodzy. Grupa numer trzy nie dość, że jest chroniona, to już na wstępie tygodnia ma jakiś tutaj od razu uznanie publiczne i zwycięstwo. I tak naprawdę dużo śmiania się, dużo radości, dużo świętowania. Moi drodzy, piękne karty. No, w tym tygodniu grupa numer trzy ma piękne karty. Macie najlepszy rozkład z tych trzech grup, tak? Więc tak naprawdę nic, tylko się cieszyć i, i cieszyć się z tego, że ten najbliższy tydzień będzie dla Was taki, powiedziałabym, przyjemny i pożyteczny, bo tutaj dużo rzeczy będzie takich, które się Wam udadzą, tak? Będzie uznanie, będzie tutaj przede wszystkim ochrona i wstawiennictwo sił wyższych i to, co będziecie chcieli wdrożyć w życie, macie tutaj zielone światło od góry. Więc dużo rzeczy może się Wam w tym tygodniu po prostu udać, tak? Po prostu udać, bo góra nad tym czuwa. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o grupę numer trzy. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.